Dzień dobry, nazywam się Fedeczko Mateusz i zaprezentuję Państwu Hyundai Tucson. Na tym krótkim wideo pokażę Państwu samochód z zewnątrz, wewnątrz oraz wykonam pomiar lakieru w celu weryfikacji grubości powłoki lakierniczej. Dodatkowo zaprezentuję, jak wygląda oraz pracuje silnik. Zajrzymy do bagażnika. Raz jeszcze powoli obejdziemy auto dookoła, aby z bliska pokazać każdy element blacharsko-lakierniczy. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że pogoda naprawdę nie dopisuje tego typu prezentacjom, ale myślę, że coś będzie widać i pomoże to Państwu w oglądaniu samochodu. Samochód posiada silnik benzynowy o pojemności 1.6 177 koni, skrzynia biegów automatyczna, silnik oczywiście benzynowy. Auto sprzedajemy na podstawie faktury VAT marży. Proszę pamiętać, że każdy jest wtedy też zwolniony z podatków po zakupie auta. Dodatkowo jest możliwość kredytu, finansowania. W tego typu finansowaniach, kredytach czy innych świadczeniach finansowych pomagamy i realizujemy. Teraz przejdziemy do pomiaru grubości lakieru. Różnice na karoserii oczywiście nieznaczne, które nie mają wpływu w większości na pomiary. Potwierdzenie, czy też element jest lakierowany, czy nie. <clears throat> Wpływa oczywiście pogoda, samochód jest mokry, zapewne pod tą wodą lekko skurzony, dlatego też tu widać drobne różnice. Dodatkowo przypomnę, jak zawsze na każdym filmie, ta mała sonda dokonuje pomiaru. Lakier posiada strukturę oraz może być niewidoczna gniotka, <clears throat> że to wszystko będzie zaburzało pomiar. Na tą chwilę na razie wszystko w porządku. Dach w pełni szklany od początku do końca, dlatego niestety nie wykonam pomiaru, mogę jedynie tu na końcu. To jest góra klapy bagażnika. Dach jest ze szkła, więc nie będzie zmierzony. Natomiast tu rama dachu jest w porządku. Osoby stale oglądające nagrania widzą na pewno, że więcej punktów opieramy na jednym elemencie skupianym się. Jest to dlatego głównie, że <clears throat> samochód jest mokry i aby mieć pewność, żeby nie wpadł jakiś błąd. Z reguły są to mierzone 4 punkty, ewentualnie 5 na całej powierzchni mierzonego elementu. Natomiast no, dzisiaj ta pogoda jest okropna i nawet nie byłoby szans zobaczyć wzrokowo, czy mamy jakieś ślady lakiernicze, czy nie mamy. Dlatego po prostu wolimy to dokładnie sprawdzić. No tu w prawej części na razie jest wszystko w normie. Po prostu prawidłowo. A, to już jest plastikowa blenda. Wnęka lewy tył, prawy tył. Niestety bardzo cienko lakieru, ale przynajmniej widzimy, że jest w nominale. Ale z reguły, jeżeli chodzi o te punkty wewnątrz, są bardzo cienko lakierowane. Na marginesie zdaję sobie sprawę, że nie jest to materiał na ten film, ale mówiąc w skrócie, sprawdzając wnęki lampą inspekcyjną, byśmy widzieli, jak przebija podkład, albo nawet bez lampy inspekcyjnej, jakby idealnie kąt promieni słonecznych padł, to też dopatrzymy się przebijania normalnie blachy. Tu też wszystko jest w porządku.
Jak najbardziej. Wszystko jest prawidłowo. Jeżeli chodzi o elementy lakierowane. Zajrzymy sobie od razu do silnika. Jednostka napędowa, tak jak mówiłem, 1.6 turbo, 177 koni. Silnik pracuje równo, cicho, po prostu prawidłowo. Jednostka chwalona sobie przez użytkowników. Z tego, co wypowiadają i zawsze pytamy naszych użytkowników. Tego typu samochodem jeździ się przyjemnie. Posiada odpowiednią dynamikę. Pamiętajmy, że jest to jednak gabaryt SUV-a, czyli nie tak jak w przypadku samochodu osobowego. Wszystkie elementy zewnętrzne, elementy stałe typu tutaj kielichy, mocowania, fartuchy, podłużnice, pas przedni, to wszystko jest w odpowiednim stanie, tak jak fabrycznym. <clears throat> Tak jak już wspominałem, jest to wersja premium, dobrze wyposażona. Jeżeli chodzi o prawa część z przodu, deska rozdzielcza, tutaj wszystko w porządku, siedzisko również, oparcie tak samo, wyposażenie Android Auto, Apple CarPlay, nawigacja, kamera cofania, dwustrefowa klimatyzacja, podgrzewane fotele, multifunkcja Bluetooth. Wszystko, co potrzebujemy w tym samochodzie, znajdziemy. Tutaj jeżeli chodzi o plastiki, zaznaczę, że są to plastiki w ten sposób, że bardzo szybko reagują na zarysowania, ale tutaj jest też bardzo dobrze. Tu w wnękach również w porządku, boczek drzwi tak samo. <clears throat> Oczywiście stan tego samochodu, co jest bardzo ładne, jest odzwierciedleniem, <clears throat> przepraszam, przeziębienie, <clears throat> przebiegu. Samochód posiada zaledwie 50 parę tysięcy kilometrów. Ładnie utrzymane. Tutaj również w porządku.
Bagażnik, prawa część, oparcie tylnego fotela, lewa część, wsad. Tutaj nie ma żadnych śladów użytkowania. Ta powierzchnia wygląda perfekcyjnie. Pod spodem wnęka, również pas tylny potwierdza jego oryginalność, że nie było na przykład najechania na tył, czy jakaś kolizja i tak dalej. Lewa część samochodu również w porządku. Jeżeli gdzieś nie zauważę jakiejś ryski, a Państwu palcem tego nie pokażę, absolutnie to nie jest celowe działanie. Ciężko nagrywa się z ręki, patrzy się zarówno na samochód, jak i ekran telefonu. Jeszcze do tego dzisiaj pada, tu jest brudna, w zasadzie leje, jest okropna pogoda. Tu wnęka nie jest uszkodzona. Dlatego wideo jest nagrane, abyście Państwo mogli na własne oczy zobaczyć lub dostrzec to, czego nie potrafimy pokazać albo niechcąco pominiemy. Jeżeli chodzi o konsolę, przyciski, te wszystkie elementy wyglądają po prostu bardzo dobrze. Tak jak wspominałem, to dokładnie mówiąc są 49 195 km. Także jeszcze wrócę, bo też bym to pominął dzisiaj. Tutaj nic nie jest wytarte, zniszczone, uszkodzone. To jest to, że tu jest niezmieniony kolor, bo jest po prostu mokre, ale do czego zmierzam? Jest to newralgiczny punkt tych wszystkich samochodów, które są podwyższone. Dlaczego? Lewa noga z całym ciężarem naszego ciała podczas wysiadania jest to naciśnięte i to po prostu zawsze załamane. Proszę zobaczyć, jak to pracuje. No i zawsze to gdzieś potem po prostu najbardziej jest narażone na uszkodzenie. Ale tu jest jeszcze jak najbardziej w porządku, ale to jest z racji bardzo małego przebiegu. Lewy przedni błotnik. Pomimo deszczu staram się również patrzeć nie tylko na nagranie, ale na z bliska na karoserię. Nie widzę żadnych uszkodzeń. Listwa też nie jest orysowana. Felga perfekcyjna. Tarcza, minimalny rant. Zakładam, że to są jeszcze hamulce nominalne, jeszcze nie wymieniane. Lusterko lewe, przednie drzwi, listwy ozdobne też nie widać uszkodzeń. Lewe tylne drzwi też nie widać, ale najlepiej to byśmy ocenili oczywiście, jaka byłaby piękna słoneczna pogoda, auto byłoby suche, wtedy będziemy mieli pewność.
Natomiast większe uszkodzenia, większe jakieś rysy na pewno byłoby widać. Ringi z tyłu w porządku. Felga też nigdzie nie uszkodzona. Tarcza bez rantu. Minimalna korozja. Samochód stoi. Lewy tylny narożnik z lampą, z dodatkami na dole. Tutaj klapa. Też nie widać, żeby coś było nie tak. Tutaj na dole również. Prawy tylny narożnik jest w porządku. Góra i dół prawego tylnego błotnika też jest ok. Felga w dobrej kondycji. Prawe tylne drzwi również z progiem, z nakładką. Prawe przednie drzwi też jest w porządku. I błotnik jest ok. Felga, jak i felga też jest w porządku. Z przodu to wszystko wygląda dobrze. Zakładam z góry, że są minimalne odpryski, bo auto jest używane. No w tej pogodzie teraz są niestety już niewidoczne. Natomiast elementy, te ozdobne listwy, to wszystko tutaj dotykam zawsze. Pokazuje to, że nic nie jest urwane, połamane, z racji, że samochód jest wysoki, ale krawężniki w mieście potrafią być wyższe. Dojeżdżając takim samochód, nawet staniemy przed, puścimy go na P, on delikatnie się stoczy, oprze się na tyle, proszę zobaczyć, to się wszystko rusza, dźwignie się, samochód jest bardzo ciężki, wyskoczą zaczepy lub się połamią. Podsumowując, auto prezentuje się bardzo ładnie, jest bardzo uszanowane, ma niski przebieg. Jeżeli chodzi o zakup, tradycyjnie to co mówimy zawsze, przed odbiorem wysyłamy samochód do ASO w celu weryfikacji stanu technicznego, tego, czego tutaj pokazać Państwu nie mogę. Po takiej diagnostyce, jeżeli serwis daje zielone światło, wymieniamy oleje, filtry i uruchamiamy gwarancję na prezentowany samochód. Wszystkie szczegóły proszę o kontakt telefoniczny. Przypomnę, co mówiłem wcześniej, pomagamy w realizacji finansowań w każdej formie. Dziękuję bardzo za uwagę. Myślę, że pomogłem. Pozdrawiam, do zobaczenia.